Cześć! Dzisiaj nauczymy się używać czasu Present Continuous. Present Continuous to czas teraźniejszy, który potrafi opisać trzy rodzaje czynności. 1. Czynności, które dzieją się dokładnie w tym momencie. 2. Rozległe, lecz chwilowe czynności. 3. Czynności przyszłe, które opisujemy tak, jakby działy się już teraz. Przykład numer 1. Janek odrabia teraz pracę domową. To czynność, która dzieje się teraz, dokładnie w momencie opisywania. Przykład numer 2. W tym roku przygotowuję się do ważnego egzaminu. To czynność, która mimo że jest czynnością bardzo rozległą, jest nadal czynnością chwilową. Nie przygotowujemy się przecież do tego samego egzaminu co roku. Robimy to tylko w tym roku w nadziei, że go zdamy. Przykład numer 3. Odwiedzam moją ciocię w przyszłym tygodniu. Przyszły tydzień jest dla nas przyszłością, a pomimo tego faktu do opisania przyszłości używamy czasu teraźniejszego. Dzieje się tak dlatego, że gdy czynność jest dla nas bardzo pewna, to opisujemy ją tak, jakby działa się już teraz. Zwróć uwagę, że dokładnie tego samego mechanizmu używamy w języku polskim. Ale jak to zbudować? Już tłumaczę. Konstrukcja wygląda następująco. Zdanie twierdzące. Osoba plus am, is, are plus czasownik plus końcówka ing. Przykład. John is doing his homework now. Janek odrabia teraz pracę domową. I am visiting my aunt next week. Ja odwiedzam moją ciocię w przyszłym tygodniu. He is preparing for an important exam this year. On przygotowuje się do ważnego egzaminu w tym roku. Zdanie pytające. Do zrobienia pytania stosujemy inwersję, a konstrukcja wygląda następująco. Am, is, are plus osoba plus czasownik plus końcówka ing. Przykład. Is John doing his homework now? Czy Janek odrabia teraz pracę domową? Are you visiting your aunt next week? Czy ty odwiedzasz swoją ciocię w przyszłym tygodniu? Is he preparing for an important exam this year? Czy on przygotowuje się do ważnego egzaminu w tym roku? Przed całością można też postawić słowo pytające, by nadać pytaniu nowego znaczenia. Where are they going on Friday? Gdzie oni idą w piątek? Zdanie przeczące. Osoba plus am, is, are plus not plus czasownik plus końcówka ing. Am, is, are wraz z not można skracać. Po skróceniu otrzymasz słowo isn't i aren't oraz I'm not. Przykład.
John is not doing his homework now. Janek nie odrabia pracy domowej teraz. I'm not visiting my aunt next week. Ja nie odwiedzam mojej cioci w przyszłym tygodniu. He is not preparing for an important exam this year. On nie przygotowuje się do ważnego egzaminu w tym roku. I znów się udało.